No jesteśmy tutaj w hipermarkecie. Namawiamy kogo się da do wspierania akcji świątecznej zbiórki żywności. No sama też robię zakupy, żeby to wrzucić potem do kosza, żeby nie marnować czasu tylko na chodzenie, rozdawanie ulotek, ale żeby też od razu coś tam dorzucić. Także jest wielka prośba do wszystkich, żeby wesprzeć tę akcję w ten weekend od 3 do 5 grudnia, żeby wrzucić do swojego koszyka coś, co się nie psuje, coś, co można przekazać potrzebującym. Może to być ryż, może to być olej, może to być cukier, słodycze, kawa, herbata. Zależy już od pomysłowości. Podzielmy się tym, wesprzyjmy akcję. Myślę, że każdy będzie z tego powodu lepiej się czuł.
A czy łatwo kogoś namówić do wzięcia udziału, do dołączenia się do takiej akcji?
To jest takie trudne zadanie, takie trochę nagabywanie, ale od razu się usprawiedliwiam, podchodząc, bo nas jest dzisiaj tutaj bardzo dużo, a jeszcze nie ma takiego dużego ruchu. To jest taka godzina, że jeszcze ludzie nie wyszli z pracy. Myślę, że byłoby lepiej troszkę później, wieczorem, ale nie każdy może też przyjść, więc różna jest reakcja. Jedni się opędzają trochę, mówią, że już mają ulotkę, już wiedzą. Inni się uśmiechają. No, ale generalnie jest przychylność w narodzie. <laughs> Ja już jestem zaprawiona trochę w takim nagabywaniu. Robię to z urzędu. <laughs> Nie biorę tego przecież, nie robię tego dla siebie, więc wtedy jest łatwiej, bo jakby jest szlachetny cel tej akcji, przyświeca i nawet jeśli by ktoś zareagował niechętnie, to nie szkodzi. <laughs>